Witajcie w moim filmie! Będzie on systemem Windows dwa tysiące działającym za pomocą emulatora na tablecie z systemem Android z procesorem opartym o architekturę A R M. Używam do tego emulatora Limbo x osiemdziesiąt sześć. Pora przejść do uruchomienia systemu. System uruchamia się i działa bardzo powoli. To jest powód, dla którego dzisiejszy film będzie krótszy niż zwykle, ponieważ naprawdę chciałem więcej pokazać, ale system jest tak wolny, że ledwo da się cokolwiek zrobić. Ale działa.
I to by było na tyle z króciutkiej prezentacji systemu Windows dwa tysiące pracującego na tablecie z Androidem. Dziękuję za oglądanie i czekajcie na nowe filmy. Cześć!